Kiedyś nie mogłam przejść obojętnie obok fajnej torebki oraz szpilek. Dziś na kolana rzuca mnie papier ryżowy. Starość, nie radość. Chwyciłam i pobiegłam do domu robić pudełeczko. Myślę, że nie ostatnie, ale pozostałe zrobię już za waszymi plecami, żeby nie męczyć. Na rynku mamy do wyboru albo okrągłe pudełka z łuby, albo z kartonu. Łuba często się krzywi, natomiast te pudełka są naprawdę niezłej jakości. Sprzedawane parami. Madame Monsieur, a teraz porywający, ujmujący, przepiękny papier ryżowy, czyli moja ostatnia miłość. Do pudełek pasuje idealnie. Farb prosto z tubki nie lubię, natomiast jak wiecie, lubię pomieszać. Na dole będę Wam pisała, z których kolorów korzystałam. Ale jak dobrze zamieszacie w szufladzie, to może nic nie trzeba kupować. Pomaluję i wysuszę. Następnie użyję Vintage Effect, czyli preparat, który bardzo dobrze zastępuje nam świeczkę i pozwala zrobić fajne zadrapania, nawet na tekturze. Jest niezwykle wydajny, wystarczyłaby połowa, no ale tyle się wylało. Podczas malowania mamy wrażenie, że trochę ucieka z powierzchni, ale nic nie szkodzi, wyschnie i będzie ok. Przyszedł czas na papier ryżowy. Tutaj nie ma miękkiej gry i drogi na skróty. Żeby kolory ładnie wyglądały, trzeba je podmalować na biało. Ale zanim na biało, papier wycinam, a następnie odrysowuję jego kształt na pudełku. Jeżeli komuś się nie chce podmalowywać, powinien użyć papieru do decoupage. On jest nieprzeźroczysty. Tego nie lubię, to jest nudne. Nudne jak poranny makijaż, bo jak człowiek nie namaluje, to oka na twarzy nie znajdzie. Wyschło. Białe wyschło i można przykleić papier ryżowy. Naklej do decoupage. Zawsze wychodzi. Mała plama pod spodem pomaga unieruchomić obrazek. A potem wystarczy przyklajstrować od góry i jest wspaniale. Nie da się tego popsuć, więc papier ryżowy polecam wszystkim, szczególnie początkującym. Pierwsza ciemna warstwa farby będzie wychodziła spod zadrapań. Teraz nałożę kolejną warstwę. No cóż, znowu pomieszam, musicie mi wybaczyć. Obrazek obmalowuję, czyli mówiąc językiem makijażu, na twarzy pojawia się drugie oko. I tu także nie przejmujemy się zbytnio, bo jak coś nie wyjdzie, można poprawić. A teraz wyprodujemy korektor do tuszowania niedociągnięć. Stary pędzelek gąbkowy, trochę go poszczypię. I powstanie gąbeczka, która maluje co jakiś czas. Nawet jeżeli gdzieś pomalowałam nierówno albo nie domalowałam, nie będzie tego widać, czyli taki korektor. Dodałam trochę beżowej farby i zrobiłam leciutkie rozświetlenie. Wygląda na to, że jeszcze fryzura i już będę mogła wyjść z domu. Ale nie, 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 drogie panie, i jeszcze konturowanko. Czyli w moim wypadku cieniowanie brzegów obrazka, żeby nie było widać, gdzie się kończy. Jeżeli coś się zamaluje, to potem należy to domalować farbą w odpowiednim kolorze.
Tego już nie pokazuję, bo to oczywista oczywistość. Zawsze się coś zamaluje i zawsze trzeba domalować. Pudełko wyschło, więc teraz maskująca taśma malarska. Oglądaliście na początku gotowe pudełko, dno było w paski. A najładniejsze, czyli równe paski, wychodzą przy pomocy taśmy malarskiej. Paski przyklejamy i mieszamy farby. Tym razem dobiorę ciemniejszy kolor, czyli takie dwie niebieskie plus odrobina czarnej. Gdy farba trochę wyschła, ponownie użyję jasnej farby oraz naszej gąbeczki, czyli korektora. W tym wypadku chciałam uzyskać taki efekt, ale bywały prace, gdy taka gąbka ratowała mi życie. Paskudnie niedobrany kolor naprawdę można uratować takim paćkaniem. Wszystko suche i można zdjąć taśmę malarską. Patrzę, patrzę, ale wiecie jak to jest, po prostu czasem szkoda kończyć. Więc dzień bez kropeczek dniem straconym. Tak oczywiście powiedział Paulo Coelho. No może nie w Alchemiku, ale gdzieś powiedział. A to szablonik, który znacie z moich poprzednich prac. Przepiękne, nierówne kropki. Przepiękne, bo nie to jest ładne, co jest ładne, ale to, co się komu podoba. A mnie kropki się podobają, więc jeszcze przeleciałam górę. A teraz czas użyć naszego Vintage Effect. Papier ścierny sto dwadzieścia i ścieramy górną warstwę farby. I co widzimy? Naszą pierwszą, najciemniejszą warstwę. Tym razem mimo starań żadnych analogii do makijażu znaleźć nie potrafiłam. Wszystko jeden raz przeleciałam matowym lakierem bezbarwnym. A na koniec moja perełka na torciku. Mam tą pastę i bardzo lubię. Przeźroczysta, błyszcząca. Najczęściej używam ją w miksmediowych pracach, ale tutaj myślę, że wyglądać będzie ok. Wystarczy ją nałożyć szpatułką, bardzo łatwo się formuje. Nie rozlewa, a wręcz powiedziałabym, że można w niej rzeźbić. A jeżeli coś nie wyjdzie, to wszystko oczywiście można zetrzeć palcem, dopóki nie wyschnie. Jeśli zapytacie, czy na tej pracy ścierałam palcem, to oczywiście, bo mi zawsze coś nie wychodzi. Pasta na mokro wygląda tak. A tu już suche pudełeczko. Może nie ma wielkiej różnicy, ale pasta jest w tej chwili idealnie przeźroczysta. Uff, gotowe. Nie mogłam wytrzymać i zaczęłam pracę nad pudełkiem już o czwartej rano. Czasami się zastanawiam, czy przypadkiem nie trzeba się z tego leczyć. Wszystkim dziękuję za uwagę. Zapraszam na inspirello kropka pl i oceniajcie, nawet jak się Wam nie podoba.